Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie nadziewane piersi kurczaka karmelizowaną cebulą z dodatkiem sera i później będzie to na końcu zapieczone. A co do tego potrzebujemy, to już Wam mówię. U mnie są cztery piersi kurczaka, ser, jeden jest dojrzewający, drugi jest y, mozzarella, oczywiście obydwa starte na wiórki. Do tego mam cebulę, to są średnie cebule, sześć sztuk, sto pięćdziesiąt mililitrów wina białego wytrawnego, do tego sześć ząbków czosnku, trochę masła do smażenia, tymianek, czosnek, sos sojowy i pieprz. Zaczynajmy. Więc cebulę pokroimy sobie po prostu w piórka. Cebula pokrojona, czosnek tylko wyci- i już idziemy na maszynkę smażyć. Na rozgrzewającą się patelnię dodaję masło. Jak masło się roztopi, dodajemy cebulę i karmelizujemy. Po chwili dodajemy sól, tymianek i dodajemy pieprz świeżo zmielony i nadal smażymy. Cały czas smażę. Cebulę dałem na teraz na największy palnik, żeby to trochę szybciej szło. Ta karmelizacja. Cebula już mi zmiękła. Dodaję sos sojowy. Od razu dodam też wino i czosnek. Smażymy dalej. Tak skarmelizowana cebula w zupełności mi wystarczy. Teraz ją sobie przełożę do naczynia, w którym będę zapiekał kurczaka. Więc biorę pierś, robię w środku nacięcie, robię taką kieszeń, z zewnątrz posolę, dodam pieprz, do środka czosnek kruszony. Mi się zrobiła tu mała dziurka, ale to nie szkodzi. Można wykałaczką spiąć. Tymianek. Wkładam cebulę. Uciskam dobrze ser i pospinam to wszystko wykałaczkami.
Ja zawsze robię tak, że wykałaczki sobie policzę, żeby później tyle samo powyciągać, bo to różnie bywa. Ok. I tak będziemy za chwileczkę wszystkie smażyli. Tak wyglądają przygotowane, nadziane piersi z kurczaka. Idziemy teraz je smażyć na maszynkę. Rozgrzewamy z powrotem patelnię. I na tym tłuszczu, co pozostał po tej cebuli, na tym będziemy obsmażali piersi. Tutaj już mam przygotowane naczynie do zapiekania. Piekarnik rozgrzałem do dwustu stopni. Ja to obsmażę, obsmażę tylko z dwóch stron i później przypiekę w piekarniku i to będzie wszystko. Ok, teraz będziemy smażyli na drugiej stronie. Ok, piersi mam zrumienione z każdej strony. Wyłączę gaz. One tutaj na środku jeszcze są surowe, ale one dojdą podczas pieczenia. Ja będę je zapiekał około dwudziestu minut w dwustu stopniach, to w zupełności wystarczy, bo są dość dobrze obsmażone z każdej strony. Tak wyglądają. Po wierzchu posypię troszeczkę sera, nasypię to co mi zostało. I dodam jeszcze odrobinę masła. I to wkładam do piekarnika na dwieście stopni na jakieś no dwadzieścia minut. W zależności wiadomo jak duże te piersi mieliście, jak długo je obsmażaliście, no ten czas może się zmienić. U mnie dwadzieścia minut, dwieście stopni. Tak wygląda nasze danie. Ja teraz sobie wezmę jedną pierś z kurczaczka. Nałożę do tego trochę cebulki jeszcze. Tak prezentuje się na talerzu. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. No, proszę zobaczyć. Ser się ciągnie jeszcze. Tu mamy ser, tu mamy cebulkę.
Hmm, w smaku naprawdę super. Fajnie czuć delikatną nutę wina z tymiankiem, z tą karmelizowaną cebulą i serem. No po prostu super danie. W sumie bardzo proste. Nie ma tu wiele nawet składników, ale naprawdę jest dobre. Hmm. Coś naprawdę pysznego. Polecam sobie zrobić, bo naprawdę jest to wspaniała rzecz. Bardzo prosta do przygotowania. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Komentujcie, cały czas nawołuję do komentarzy, więc komentujcie moje filmy i do zobaczenia.